Ja chciałem jedno powiedzieć, że prezydent tego...
Jadłabym ciasto.
Prezydent. Nie premier, reżyser... Się kameruje. No tutaj, panie reżyserzu, co tutaj, jak dzisiaj pogoda? Nie za bardzo sprzyja.
Mamy właśnie 12.
Jak dzisiaj zdjęcia?
dzień zdjęć. Pogoda, jak widać, nie sprzyja, przez co tutaj nasz Marek Rybicki został kontuzjowany. Czy może ten sanepid tego nie przyuważy, ani żadne tam inne.
Można zobaczyć? Co panie Marku, pan sądzi o tym filmie w ogóle, o tym całym przedsięwzięciu? Dziękuję. Tutaj nasza damska gwiazda, chyba jedyna w tym filmie, nie?
Chciałem powiedzieć, że żadne zwierzęta nie ucierpiały
Podczas burzy.
podczas burzy, kręcenia filmu. Ale ludzie tak. Ludzie czasami tak. Ale ogólnie do dupy, no.
Co, czemu do dupy? Pogoda nie sprzyja?
Nie, ogólnie całe przedsięwzięcie to taka trochę. Chyba nic z tego nie wyjdzie.
Taka amatorka?
No, ale to wszystko właśnie chodzi o to, żeby to sprawiało wrażenie, prawda? My tu mamy cały sprzęt, mamy oświetlenia, kamery, najazdy, ale to ma być ukazać taką właśnie prostotę tego wszystkiego w tym wszystkim, takie... No...
A jeszcze jedno pytanie tutaj.
Ale ja muszę mówić?
Tak, internauci jeszcze się tutaj pytali, bo to wszystkich nurtuje. Skąd Johnny Depp?
Nie będę miał konta na Facebooku.
Skąd Johnny Depp?
A Johnny Depp to jest gwiazda tutaj. My go wykreujemy na gwiazdę po tym filmie. Nie, nie można pokazywać nazw. Johnny Depp, on tak po starej znajomości chciał zagrać, to go wziąłem. No, on mówił, że się odwdzięczy jakoś.
Pani poznała Johnny'ego? Widziała pani w filmie jego występ?
No nie miałam takiej okazji niestety.
Siedzi w tej przyczepie tutaj teraz, przygotowuje się do roli. Tam ma chipsy, parę dziwek i w sumie nic więcej mu nie trzeba.
To widzimy, że budżet tutaj pan spory przeznaczył, tak?
Tak, ja mogę pokazać budżet właśnie, żeby nie było, że ten. Proszę Państwa, to jest... Tyle Johnny Depp mi tutaj zaoferował za wzięcie go do filmu. Prawdziwe.
Przepraszam.
Na zdrowie.
Ale mam uczulenie
Na hajs.
na brudne pieniądze.
Nie są brudne, są z Karaibów.
Z Karaibów.
Tu jest wszystko.
Widzę, że praca w toku tutaj.
Tak, on się właśnie przygotowuje do roli, ma rzucać oszczepami w gołębie.
Rachuneczki?
Nieważne.
A jeszcze mam jedno pytanie, bo tutaj internauci również się pytali. Dużo pan jara?
Nie, musimy iść na angielski właśnie. Ale...
Okej, to jeszcze tutaj, pani Aniu, chce pani kogoś pozdrowić?
Tak mamę i tatę.
A napić się? To spirytus.
Zdrówko. Cheers.
A ja też mogę?
So, enjoy the movie.
Trzeba do końca, bo zakrętka spadła.
Zdrowie.
Chyba to słabe będzie.
Panie Marku, jakieś pozdrowionka dla tutaj internautów? Ma pan dużo fanów.
Czy ja wiem.
A co pan sądzi o scenie, o pana epizodycznej roli tutaj w tym przedsięwzięciu? Jak wiemy, grał pan raczej w teatrze dotychczas.
Tak, grałem w Teatrze Polskim w Poznaniu i w Gdańsku. No myślę, że to jest jakaś odmiana dobra.
Nie no, niesamowite przeżycie. No, fantastyczni ludzie w ogóle. Myślę, że to się już więcej nie powtórzy.
Dobra, deszcz przechodzi, ściskać dupy, kręcimy. Ty to nagrywasz.
Po usłyszeniu sygnału nagraj wiadomość. Aby zakończyć, wybierz krzyżyk lub odłóż słuchawkę.
Żeby znowu.